Hejka wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie haul zakupowy z Hipcia. I tak wiem, nie było mnie 9 miesięcy, to jest bardzo, bardzo dużo czasu, ale po prostu jestem w takiej klasie, gdzie przybyło mi bardzo dużo nauki i no nie mogłam sobie pozwolić na takie ciągłe nagrywanie. I też tak było, że jak już miałam wszystko przyszykowane, gdzie naprawdę chciałam coś nagrać, no to mój tata przez przypadek kopnął górę statywu, no i się złamała. Więc tak to było. Ale tak, może zaczniemy już powoli odpakowywać paczkę, ale jeszcze chcę Wam powiedzieć, że nie zamawiałam jakoś bardzo dużo ziółek, dlatego że ja mam 3 świnki, więc nie opłaca mi się zamawiać takich ziółek typu 100 gram, coś takiego, no bo po prostu moje świnki to pochłoną w 3 dni. Oczywiście chodzi mi na przykład o taką babkę lancetowatą, no bo jak mamy powiedzmy jakieś liście porzeczki, no to wiadomo, że tego nie dajemy zbyt często. Ja zioła zawsze zamawiam na zwierzęcym paśniku ziołowym, ale nie zamówiłam ich dlatego, że nie ma jeszcze ukochanej babki lancetowatej moich świnek. Prawdopodobnie ma być od maja, więc kupiłam tyle ziółek, żeby nam starczyło do maja. Ja na paśniku zawsze zamawiałam około 500, 400, 300 gram. Zamówiłam w sumie dość dużo rzeczy, bo ponad 20, chyba 25. Coś takiego. Dobra, zaczynajmy. Nie wiem, jak to otworzyć. Właśnie co do tego paśnika, no to ja już bardzo długo u nich zamawiam, ale no po prostu nie nagrywałam tego. Dobra. Aha, i będziecie mieć ceny wszystkie na ekranie. Może ja wrócę, jak to otworzę. Dobra, otworzyłam. Okej. I pierwsze poszukam paragonu. Dobra. No chyba się go nie doszukam, ale okej. No to tu pierwsze co widzę z Lily Farm liść truskawki, maliny i porzeczki. Trochę jest pokruszony, ale u góry ma bardzo piękne kawałki. No naprawdę podoba mi się. Zamówiłam dość dużo ziółek z Lily Farm i tu jest jeszcze... Tu jest 80 gram. Okej. Tu mamy z Herbal Pets pietruszka, natka pietruszki. I tu jest też 80 gram. Dobra. Przepraszam, ale po prostu do mnie ktoś zadzwonił i widzę, że chyba pomylono zamówienia lub czegoś nam nie dali, bo co mi się rzuciło w oczy? Kolby kukurydzy.
I ja tego nie zamawiałam. Nie wiem, o co chodzi. O, przepraszam, że nie było widać. Ja tego nie zamawiałam, to jest dodatek paszowy uzupełniający dla gryzoni. Nie wiem, o co chodzi. Ale jak tej pietruszki, nie wiem, czy mi pokazało, tej pietruszki jest 80 gram z Herbal Pets. No nie wiem, o co chodzi. No ale dobra. I też coś widzę, czego nie zamawiałam. Z Brit. Ja nie wiem, co to jest. Czy to jakieś gratisy, czy coś? No nie wiem, o co chodzi. No kurczę, szkoda, jakby czegoś nie było, bo ja, no, zależało mi na tym. No nie wiem, zobaczę na Paragonie lub co, lub napiszę po prostu. Może to jest jakaś próbka karmy? No nie wiem. Nie mam pojęcia. No dobra. Tutaj mamy z Lily Farm owsiane zdrówko. I bardzo ładnie wygląda, jest bardzo zielone, więc duży plus, jest bardzo duże. Ile tutaj jest gram? 100 gram, no ale bardzo duże jest, popatrzcie. Dobrze. Tutaj kolejna rzecz. Może zacznijmy po prostu od ziółek i skończymy i tam. <laughs> Tutaj mamy babkę lancetowatą z Herbal Pets. Jak mówiłam, niby nie zamawiałam jakoś bardzo dużo ziółek, no bo nie ma ich dużo, ale troszkę zamówiłam, żeby nam właśnie starczyło do maja. O, tutaj jest pewnie 100 gram, 70 gram. Okej. Tutaj mamy z Tivo. O, jak duże, ej, piękne. Ale wielka paczka. Natkę pietruszki i ja wam porównam tą natkę. O, do tej natki. O mój Boże. No, miałam zamawiać więcej rzeczy z Tivo. Ale serio, piękne rzeczy. Dobra. Tutaj mamy z Hamsteak. Ulubiony, znaczy może nie ulubiony przysmak, ale bardzo lubiany przez moje świnki. To są takie pałeczki pietruszkowe. Bardzo świnki je u mnie lubią. Jeszcze znalazłam zioła. Z Lily Farm mieszanka ziół i warzyw. No fajnie. I tutaj jest 80 gram. Teraz się tak skapnęłam, że bardzo szybko to pokazuję. Jeszcze nie zdążę wam jakby pokazać. Znaczy jakby cen na ekranie. Dobra, kolejna rzecz. To płatki grochu. Moje świnki uwielbiają płatki grochu, serio. Miałam wziąć dwie paczki, ale w końcu wzięłam jedną. Moje świnki po prostu no szaleją za tym i nie wyobrażam sobie, żeby moje świnki tego nie miały. To jest 200 gram i one są z hipcia.
Okej. O, tutaj mam paragon. I zobaczę, czy coś tutaj... Tak wygląda w ogóle. Czekajcie. Jest bardzo długi. Zapłaciłam 131 zł i 44 grosze. No nie, nie zamawiałam tego tam w ogóle parę rzeczy. No nie wiem, o co chodzi. Ja sobie przeliczę później te rzeczy, które zamawiałam, czy coś mi nie dali, bo nie pamiętam, co ja zamawiałam. Dobra, tu mamy, o, takie dłuższe gryzaki ziołowe też z Handsteak. O, i tutaj mamy ten pietruszkowy, marchewkowy, chyba buraczkowy i tych już nie wiem. No, ale fajnie, bo takie długie. No. Ale jestem ciekawa. O, to na co czekałam. Z Jotter Farm takie misie. Nie wiem, czy to widać, że to są misie. Chyba nie widać, bo taki kształt <laughs> mają troszkę inny niż na zdjęciu. I to są ziołowe misie, po prostu takie. O. I tu jest 30 gram. No, fajne. Tutaj mamy z Lily Farm mieszankę warzywną. I ja na to bardzo czekałam, bo chciałam ją wypróbować. I nawet powiem wam, że nie mamy pokruszonych kawałków, więc mega fajnie. Ja ją na pewno dam do ciasteczek, bo moje świnki kochają ciasteczka. Dobra. Tu mamy 150 gram. Dobra. Tutaj mamy z Herbal Petsu marchewkę suszoną. 125 gram. My ją zawsze zamawiamy. To jest taki, no, marchewka po prostu zawsze, zawsze u nas musi być. Tutaj mamy, o, z Lily Farm pasternak suszony, to też bardzo chciałam właśnie, więc super, że jest. 150 gram. Ale jestem ciekawa, czy oni coś podmienili, czy o co chodzi. Bardzo ładne kawałki, też nie pokruszone. Okej. O, tutaj też, co byłam bardzo ciekawa, bo to są chipsy naturalne pomidor z Herbal Petsu. 40 gram, byłam tego strasznie ciekawa, serio. Świnką posmakują. Tutaj mamy z Herbal Petsu buraczek suszony. Nie wiem, czy zamawiałam, chyba zamawiałam. A z Herbal Pets właśnie 125 gram. Też nie są jakieś pokruszone, więc bardzo fajnie. No.
Tu mamy z Herbal Pets gryzaczki warzywne. Moja Rosie bardzo lubi te gryzaczki, ostatnio właśnie zauważyłam, więc zamówiłam jej. No, takie gryzaczki z Herbal Petsu. 160 gram. Tutaj z Herbal Pets frytki marchewkowe i właśnie byłam, <laughs> przepraszam, właśnie byłam ich bardzo ciekawa, czy będą świnkom smakowały tak samo jak marchewka, czy to będzie kompletnie coś innego. Dobra, tutaj mamy z Joter Farm kolby. Fajnie, bo się nie połamały, chociaż tutaj troszkę tak jakby te warzywka opadły. I to jest marchewka i kozieradka. Nowy smak to jest. I tu mają 140 gram. Moje świnki nie miały tego smaku, bo to jest nowość, ale jestem ciekawa. Bardzo go. O, tutaj mamy z Joter Farm również taką babkę w miseczce. I ja to wzięłam w sumie ze względu na tą miskę, żeby moje świnki później miały ją na przykład na warzywka. Więc bardzo fajnie. Ja ją widziałam u jakiejś youtuberki już bardzo dawno. Nie chcę, żeby tutaj te rzeczy wypadły. No ale tak się prezentuje tutaj. Troszkę jak na święta. No, taka babka bardzo fajna i tu jest jej chyba 300 gram, coś takiego. 180 gram. Tutaj mamy neutralizator zapachów do klatki. Zielona herbata. Ja miałam już taki neutralizator, tylko że mi się skończył. I żeby nie było takich komentarzy, że nie można dawać takich, ale spokojnie, ja wiem, jakby to jest beka w ogóle. Jakby ja to daję pod sam podkład, bo u mnie to tak wygląda, że mam podkład i trocinę. Więc ja to daję jeszcze pod podkład, więc świnki na pewno tego nie zjedzą, bo no nie mają dostępu. I tu jest chyba 500 gram. Tak, 500 gram. No, taki neutralizator. I powiem wam, że tak nie śmierdzi, jak się właśnie da taki neutralizator. Ja miałam z innej firmy, chyba pomarańczowy, coś takiego. Zamówiłam takie dwa. Zamówiłam jeszcze o zapachu lawendy. W ogóle nie zobaczyłam, jak pachną. O, ale pięknie. O jacie, serio. Również 500 gram. I ostatnią już rzeczą z tego haulu jest Trix, taka zabawka drewniana z dzwoneczkiem. Bardzo chciałam właśnie kupić jakąś taką zabawkę świnką. No. Będą sobie obgryzać na pewno. Właśnie nie wiedziałam, czy to jest dzwoneczek, bo się nie wczytałam. Ale bardzo fajnie, że jest.
I teraz tak ja sobie zobaczę, co właśnie z tymi kolbami kukurydzy i z tą karmą. Kochani, już wiem, czemu nie ma tej kukurydzy, czemu jest ta kukurydza. Dlatego jest ta kukurydza, że po prostu nie dali nam, jak to się nazywa, kurczę, zielonej kukurydzy. Wiecie, tych takich łodyżek, coś takiego. Więc w zamian tego dali nam... O, ziele kukurydzy, o to mi chodzi. To w zamian tego dali nam kolby kukurydzy. Ale może się skończyła, czy coś takiego. Zrobimy tego na pewno test. A jeśli chodzi o tą karmę, to nie wiem. Wydaje mi się, że to po prostu jest próbka karmy, ale ja muszę sobie przeczytać skład, czy tam nie ma jakichś zbóż, no bo nie jestem pewna. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Napiszcie, czy chcecie więcej takich właśnie paczek. Jak nie będą komentarze włączone. Spodziewajcie się testu na przykład właśnie tych kolb lub tej karmy, jeżeli będzie bez zbóż. Tofciowi kolba posmakowała. Świniaki Was pozdrawiają. Rozulka też je. Trzy się dobrały.